Skampiony jest tam w takim rogu. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, cześć, Pax.
Dzień dobry.
Gramy w najlepszą grę na świecie. Żartowałem, żartowałem.
<laughs> To my jesteśmy najlepsi w tą grę.
Ta gra do dzisiaj się nie może ogarnąć i... Tak, to tak.
Dawaj, moja taktyka, patrz. Pyk.
Dobra, dawaj, no.
Teraz flash. I plantuję. Jest tam typ.
Gość już wszedł.
W smoku jest, koło mnie.
Idzie, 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 idzie.
Dobra. Tu od lewej.
Jest tam od nich wszedł.
Na chillku.
Jest, są, przy tym są! Pomóż!
No bije się przecież.
Jezus, Pax.
Cicho. Zobacz.
Ale ugra, ale ugra, ale ugra! <laughs> Dobrze, dobrze!
Nie ma mamo. Czy on defuje? On defuje chyba.
Jest! <laughs> Jezus, Jezus Maria, coż to był za mecz?
Mówiłem, że <laughs> jesteśmy najlepsi.
<laughs> Ja
Na chillku.
oh. Together we can do it. Tak, twoja najlepsza taktyka.
Nie mam smoka. Jest typ tam.
Co to znaczy, że jest typ tam?
Tam gdzieś był. Dwóch jest po lewej, możesz plantować.
Nie mam paki!
A, paki nie ma. Jeden jest tam u góry, w takiej miejscowie śmiesznej. Dobrze.
Mam jednego. I drugi zabity, drugi zabity, drugi zabity.
Drugi był tu u góry. Czekaj, mamy czas, ja sobie sprawdzę tu plecki. Nie widzę. Dobra, weź mi.
Jest, idzie, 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 idzie.
Skąd? Trzymaj mi tu.
Od nich z respa. Czekaj, czekaj, ja idę od tej strony. Bajs. Mieli coś? A, UMPK.
Forsowali.
Ja ci zasmokuję. <clears throat>
A ty masz tego, pakę.
Tak. A, to sobie zasmokuję.
Ja zrzucimy dwa smoki. No, no, no. Dobrze, dobrze.
Mogę w ogóle zraszować.
Dobra, dawaj.
Nie jestem w stanie wejść. Nic tu nie widzę.
Tu już, teraz możesz. Mogą obiegówkę jakąś robić. No.
Jest, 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 jest na tych schodach po twojej. Mhm.
Amo.
No wiem, właśnie, chciałem uciec, a nie trafiłem w drzwi. Ech. No myślałem, że nie będzie mnie gonił i tego palaka niepotrzebnie tam rzuciłem.
Nie no, nie dałeś jemu. Więc chociaż tyle. A ty go obiłeś? W jakikolwiek sposób?
Ta, 30. 30 do...
A, okej. No dobra.
Za mało.
To... Tobie rzucę! <laughs> Smoka teraz.
Jest w smoku. Zabił mnie. Dwóch jest z mojej strony.
Nie zabiłem go w plecy. Nie zabiłem go w plecy. Ja się idę...
Po lewej masz, po lewej masz. Za tobą chyba. No. Ale było blisko.
Jezus! Nie, z tego spraya. Ajajaj. No nie, jeszcze koty mi wariują, no.
Jajaj, no było blisko.
No i czemuś to się zawiesza tak strasznie? Ja pierdykam. Dobra, gramy...
No, ja bym sforsował. Normalnie po 90.
Sforsować?
Poczekajmy z tym plantem teraz, bo oni już to wykminili.
Jeszcze ja w ogóle bym nie rzucał w ogóle tego. No. Gdzie co?
No tam za sajtem jest jeden. A ja mam smoke.
Ej!
Brawo, brawo.
<laughs> Muszę wyciszać w ogóle te twoje te... Bo to jest... Nie na ten. Ja w ogóle z SG wychodzę jak ostatnia pupcia. Chodź. Rozumiem, że jesteś niemy. Czaję. O. No i czemu? O, ale mu... O, tu jest na... Skampiony jest tam w takim rogu.
Łatwa.
Jezus. Co jest w ogóle, kurde?
Trzeba różnymi brońmi pograć.
Ta, mogą w ogóle spuszować. Jednego mam. I drugiego mam. <laughs> 1 HP mam.
No i brawo. O.
1 HP. Jezus, prawie się zabiłem, bo skoczyłem wyżej. <laughs> Oj.
Musisz koniecznie melodyjkę sobie jakąś kupić.
Nie mogę, bo jak nagrywam, to nie mogę.
Aha.
Rozumiesz?
No, rozumiem.
Rzucam tam flesza.
Dojeżdża, dojeżdża.
On tu jest w dole. Tam w dole. Po lewej stronie twojej. Przy schodach w dole takim. Ajajaj!
O Boże.
Ajajaj! Ależ... Dobrze, dobrze.
5. No dobra, wygrywamy to chyba. Jakiegoś najdzika trzeba kupić.
Oby.
Będzie dobrze.
Oby. Co?
Mówię jakiegoś najdzika.
Ja słyszałem dzika i sobie myślę... Huh? Jest tam na daleko?
Jest już side, tak, tak.
I na blisko mnie? Aż kurwa mać.
Telefon mi dzwoni, najgorzej.
Oj!
Oj, tu się go nie spodziewałem.
<clears throat>
Ech, no dobra. Forsujemy?
Nie.
Dobra, to mam pomysł. Chodź ze mną i mnie podsadzisz.
Dobra. Idę.
Tu kucaj.
Dobra.
Po głowie, kurde. Czekał wcelowany. A po głowie jest jeden.
No dobra, trzeba ich porobić, co?
Mapa Terro. Jakby nie patrzeć troszkę.
Nie, no co ty robimy?
No trochę tak. Trochę tak. Idę na górę. Może z góry coś będzie ciekawego się działo.
Jeden jest od lewej.
Nice.
Nie wiem, gdzie drugi.
Jest tam, jest tam, jest tam. Tu.
Nie widziałem go, to takie ostrzegawcze.
Aha. Jest. Uuu, ależ dostał główeczkę, o matko.
Chyba najdzikiem dostał w ogóle.
Mhm. Tak, musiał. On tam się pewnie ten, kitrał. <clears throat> Nie wiem, czy ja będę powielał, chyba nie będę szedł tam jeszcze raz, bo już wiedzą, że to sam <laughs> szedłem i strzelałem.
Może tak być.
Więc ej, coś czuję, że to będzie remis.
No co ty?
No.
Jest tu od lewej. Nic nie widzę.
Mam jednego?
Gdzieś plantował ten drugi.
Tam jest. Jezus Maria, nie zabiłem go.
Teamwork. Teamwork.
No, te twoje... Ziomek. Ja mam 12 HP.
A to może to jest ten.
Idź mi stąd. Co?
No, że można to na YouTubie sobie puścić.
Chyba nie. <laughs> Właściwie chyba mi się wydaje, że nie.
To niedobrze.
Dobra. Mind games, mind games. Myślisz, że sforsują?
Jeden jest na lewą, drugi przebieg tu.
Okej. Palak. Nice.
Nie wiem, gdzie drugi.
Tędy będzie szedł. Mówię ci. No i mówiłem. Jak go wyczytałem? Jak dziecko. No i mamy teraz ile? 3 punkty meczowe.
To jest mapa CT, tylko trzeba mieć pieniądze. Aha, wyszedł. Już jeszcze przedłuża nam specjalnie gierkę.
Aha.
Nie.
<laughs> Nie no, to zajebiście.
<laughs>
Trzeba być miłym. Ach, nie chcę z nami gadać.
No może nie chcę. Przerwa techniczna, minuta 30. Chryste na niebie.
No niedawno, znaczy no chyba już dość dawno, ale wprowadzili coś takiego, że jak ktoś wychodzi, to z automatu 2 minuty się przerwy włącza. O, jest. Nie spodziewałem się tego.
O, ktoś tam krzyczał.
To dzieci. Jeszcze.
No kurde, bele, mole, nice paksi, kurde. Nice, nice. Ej, może będzie jakiś rank up, może rank up.
No, ja bym chciał wyjść z Silvera. A nie ma.
Ja miałem tutaj już Kapral 5, ale to nie o to chodzi.
Niestety. O, widzisz, masz skrzynkę. Chciałeś? Proszę bardzo.
Czekaj, czekaj. Nie, naprawdę.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.